Dzień dobry, ze mną Adam Eberhardt, dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest moment, w którym reżim Aleksandra Łukaszenki chwieje się w posadach?
To jest najgłębszy kryzys, jaki spotkał Łukaszenkę po 26 latach rządów, bo choć były demonstracje powyborcze, które siłą pacyfikował Łukaszenka choćby 10 lat temu, to teraz do tego doszedł bardzo ważna zmiana systemowa. Olbrzymie rozczarowanie, zmęczenie Białorusinów białoruskim prezydentem i mamy do czynienia z sytuacją, w której tak naprawdę ta legitymizacja charyzmatyczna, charyzma Łukaszenki to już jest przeszłość. Dzisiaj jego władza opiera się na pałce milicyjnej oraz na spójności jego zaplecza nomenklatury sektora siłowego.
Co może wydarzyć się dzisiaj wieczorem? Wczoraj ludzie, rozchodząc się do domów około 2:00, 3:00 w nocy, skandowali jutro, jutro, czyli tak naprawdę zapowiadali kolejne protesty.
Tak, dzisiaj będzie próba sił. Dzisiaj zobaczymy, na ile te protesty wygasają, na ile ludzie są wściekli, niezadowoleni, ale nie dostrzegają perspektyw zmiany obecnej sytuacji, a na ile dojdzie do wzmocnienia ruchu protestu. Być może te osoby, które wczoraj bały się wyjść w obawie przed zbyt drastyczną reakcją policji, milicji, dzisiaj będą bardziej skłonni do wyjścia. Zobaczymy, ile ludzi wyjdzie na ulice białoruskich miast dzisiaj. Zobaczymy, jak zdecydowanie i przede wszystkim jak skutecznie władze białoruskie będą w stanie te protesty spacyfikować i
I wtedy będziemy mogli ocenić, jak ta sytuacja może się do niej dalej rozwinąć z dużym prawdopodobieństwem.
Tak, ale pamiętajmy o tym, że to jest niezwykle trudne przewidywanie. To myślę, że sam Aleksander Łukaszenka nie jest do końca pewien, w jaką to stronę pójdzie. Stąd też pewna nerwowość z jego strony, stąd rzucenie wszelkich środków bezpieczeństwa. On z jednej strony oczywiście nie chciałby utopić rewolty we krwi, bo to by zerwało jego dialog z Zachodem, pogorszyło jego relacje z Rosją, ale oczywiście wiadomo, że będzie działał zdecydowanie, aby władzę utrzymać.
Adam Eberhardt jest moim Państwa gościem. Zapraszamy na rozmowę również do RMF24.pl. Białoruska opozycja mówi, że zdaje się, że Swietłana Cichanouska powiedziała takie zdanie, że chciałaby rozmawiać z władzami Białorusi o wyniku wyborów, o ponownym przeliczeniu głosów. To wydaje się możliwe w tym momencie? W ogóle czy to się wydaje możliwe?
Nie, no to się oczywiście wydaje niemożliwe. To są takie deklaracje z jej strony, które mają wskazywać, że ona jest liderem protestu, co tak naprawdę nie jest bynajmniej takie pewne. Ludzie na nią zagłosowali, ona była magnesem, który ściągnął przeciwników, ludzi zmęczonych rządami Łukaszenki. Jej kampania wyborcza była wielkim sukcesem, ponieważ jej naturalność, jej trema, jej niepolityczność, powiedzmy sobie, że ona kandydowała na prezydenta jako trochę zastępczyni swojego męża, który jest w areszcie, to powodowało, że ludzie do niej lgnęli, że konsolidowała ruch protestów. Ale dzisiaj ona jest obciążeniem, dzisiaj ona jest słaba, dzisiaj ona jest niezdolna Do tego, aby być przywódcą tych protestów. Trochę z powodów tego, że nie jest politykiem, z powodów charakterologicznych, z powodów szantażu władz. No przecież ona wie o tym, że jej mąż siedzi w areszcie, ona wie, że i ona może tam wylądować, dzieci przez kilka lat nie zobaczą obojga rodziców, więc ona tak naprawdę wypowiedzi Cichanowskiej dzisiaj, one są bardzo łagodne, przede wszystkim zwracające się do sektora bezpieczeństwa, do milicji z prośbą o nieeskalowanie napięcia, o nie, a z kolei także do opozycjonistów, aby nie łamać prawa. Ona stara się wyciszać emocje i to jest bardzo charakterystyczna różnica z tymi emocjami społecznymi, które buzują.
Mhm. A wracając jeszcze na chwilę do tych protestów, tam zdarzały się ciekawe gesty. Po drugiej stronie, niekoniecznie po stronie protestujących, w mniejszych miastach, nie w Mińsku, pojawiały się takie informacje, nawet są takie filmy, jak OMON obniża tarczę, nie pacyfikuje protestów, nie walczy z protestującymi. To jest rzeczywiście gest pojednania z protestującymi, czy to jest po prostu czysta pragmatyka w sytuacjach, w których oni...
Nie przesadzałbym z tymi gestami. To być może do nich dojdzie. Jeżeli do nich by doszło, to rzeczywiście by można potwierdzić tezę, że rządy Łukaszenki znajdują się w bardzo, bardzo poważnym kryzysie. Ja mam wrażenie, że te dwa czy trzy filmy, które się pojawiły, to był wynik pewnego pragmatyzmu OMON-u, czyli tego ZOMO białoruskiego, milicji, które były w pewnym momencie w bardzo dużej mniejszości, prawda? Tam było kilkunastu milicjantów wobec tłumu ludzi, jak gdyby to były działania, które miały charakter taktyczny. Chodziło o to, aby nie doprowadzić do konfrontacji. Potem, gdy przyszły wzmocnienia, później wszystko wróciło w swoje utarte tory.
Strajki i protesty na ulicach to jest jedno, ale z tych informacji, które do nas docierają, one są szczątkowe, bo jak wiemy, internet na Białorusi jest blokowany i rzeczywiście ciężko jest z informacjami takimi na bieżąco. Wiemy, że strajki w zakładach pracy również się zdarzają. Są takie zdjęcia pracowników, którzy odchodzą od linii produkcyjnych. Czy to może być też element zmuszania reżimu do...
No tak, ale także po pierwsze Białoruś nie ma tradycji strajków. Po drugie te zdjęcia, one to nie jest sierpień 80 roku na razie. To są raczej takie, ja w internecie widziałem chyba 2 czy 3 zdjęcia z kilkunastoma osobami. Nie wiem, czy to zadziała. Bym powiedział, na tym etapie to nie jest jeszcze czynnik polityczny. To, co jest, to są protesty. Protesty, jak powiedziałem, bez przywództwa politycznego, wybuchające spontanicznie, bardzo rozproszone. To jest bardzo ważne, bardzo ciekawe zjawisko, w tym sensie, że władze pogrodziły dostęp do różnych placów głównych ulic w Mińsku i innych miastach. Ci ludzie wychodzą na ulicę, tworzą grupy tysięczne, kilkusetosobowe, ale w wielu miejscach. To powoduje, że te protesty, ruch protestu, on jest taki bardzo zdecentralizowany, spontaniczny, jak mówię, i władzy jakby poniekąd jest łatwiej się rozprawić, no bo z mniejszą grupą łatwiej rozpędzić, ale z drugiej strony nawet jak się rozpędzi jedną grupę, to tutaj wybucha to w kilku miejscach, więc ja bym, jak gdyby to, co dzisiaj będziemy obserwowali, to i to jest kluczowe pytanie, na ile władze siłowo są w stanie, powiedzmy sobie tak otwarcie, wybić ludziom z głowy protestowanie, na ile Łukaszenka będzie w stanie skutecznie ludzi przestraszyć.
Łukaszenka dość długo czekał z takim komentarzem dotyczącym tych protestów, a jak kiedy już doczekaliśmy się tego komentarza, to winą za te protesty obarczył Czechy, Polskę, między innymi i Wielką Brytanię. Stwierdził, że Polska między innymi kontrolowała i motywowała te protesty, o czym świadczy taka retoryka.
No to jest dość naturalne, tradycyjne, bym powiedział. Jesteśmy w retoryce Łukaszenki zawsze chłopcem do bicia i też mam wrażenie, że czasami na przykład myśląc o Rosji wspomina Polskę czy inne państwa europejskie, no bo tak Rosję nie zawsze wypada i można w sposób otwarty zganić, a jak gani Rosję, to przy okazji potem dla równowagi wskazuje na inne państwa. To było przy okazji Wagnerowców, tych najemników, których zatrzymał na początku, kategorycznie twierdził, że to brzydko Rosjanie się bawią. Później po kilku dniach zaczął to niuansować, wskazywać na państwa europejskie, na NATO, na Stany Zjednoczone. To jest typowa retoryka Łukaszenki, który budować dzisiaj musi poparcie dla siebie trochę jako oblężona twierdza z jednej strony knowania Rosji, z drugiej strony te złe NATO.
A propos Rosji, Władimir Putin pogratulował Łukaszence zwycięstwa w wyborach. Był, zdaje się, chyba pierwszym światowym przywódcą, który albo drugim.
Chyba drugi po Chińczyku.
No, tak. To czy to może świadczyć o tym, no, czy ten gest ma taką wagę, że gdyby na przykład białoruskie służby nie poradziły sobie z tymi protestami, załóżmy, że tak może się wydarzyć, tak? Że będzie problem na ulicach, że białoruskie służby nie będą w stanie tego opanować, to czy Rosja mogłaby tutaj w jakiś sposób wkroczyć do gry?
Znaczy, no, Rosja przede wszystkim jest w grze. Rosja ma olbrzymie wpływy na Białorusi w sektorze również bezpieczeństwa, w armii, w gospodarce. Rosja budowała sobie w czasie tej kampanii również wpływy na białoruskiej opozycji, ale mam wrażenie nie z intencją obalania Łukaszenki, tylko jego osłabienia, to znaczy wywołania, doprowadzenia do protestów, które następnie on krwawo stłumi, a tym samym zamknie sobie drzwi do dialogu z Zachodem i będzie bardziej zależny od Rosji. Więc tutaj ta strategia rosyjska, mam wrażenie, jest dość przejrzysta. Na poziomie oficjalnym oczywiście popieranie Łukaszenki, na poziomie operacyjnym służb jego osłabianie, no i oczywiście bazowy scenariusz polegający na tym, że Łukaszenka ma władzy się utrzymać. Proszę pamiętać, że zwycięstwo kolorowej rewolucji na Białorusi to byłoby po pierwsze pewne zagrożenie dla Rosji związane z upodmiotowieniem się białoruskiego społeczeństwa, czego Rosja nie lubi, ona woli rozmawiać z elitami, a po drugie bardzo zły sygnał z punktu widzenia Kremla, z punktu widzenia Putina, z punktu widzenia jego obaw o to, no, że przecież i Putina legitymizacja jest no, może nie na wyczerpaniu, ale także się jakoś tam chwieje.
Mhm. Mhm. Krótko mówiąc, Kremlowi zależy, żeby Łukaszenka u władzy został, ale żeby był raczej słaby, żeby jego pozycja była słaba.
A, dokładnie.
No, stąd też te potężne wpływy w Rosjan w białoruskiej armii. Tak? Tutaj jest sytuacja, w której tak naprawdę Można powiedzieć, nie wiem, czy pan ze mną zgodzi, ale że wielu wojskowych białoruskich jest bardziej lojalnych wobec Kremla niż wobec Mińska.
No wiadomo, że takie rzeczy to one wychodzą w godzinie próby. Tutaj to są spekulacje. Ale oczywiście, no, jeżeli chodzi o kwestię szkolenia kadr, jeżeli chodzi o kwestię dowództwa wyższych urzędników czy oficerów, no to mamy bardzo dużo, nawet nie tylko osób wykształconych i związanych z Rosją, ale które są właściwie nawet bardzo często etnicznymi Rosjanami, więc tutaj jak gdyby ta penetracja rosyjska w białoruskim sektorze bezpieczeństwa, ona jest bardzo duża i myślę, że to też jest jakiś tam ból głowy dzisiaj dla Łukaszenki, który sobie wreszcie uzmysłowił, zrozumiał, że główne zagrożenie dla jego władzy może pewnego dnia przyjść nie z zachodu, ale ze wschodu.
Premier Morawiecki apeluje o zwołanie unijnego szczytu w sprawie Białorusi. Chciałby spotkać się, porozmawiać na forum Unii Europejskiej. Wydaje się panu, że powinno do takiego szczytu dojść?
Uważam, że Unia Europejska powinna zająć stanowisko, tym bardziej, że tutaj mamy bardzo trudne dylematy, które przed nami stoją. To znaczy, po pierwsze jest kwestia pewnej solidarności z narodem białoruskim, pewnego kapitału zaufania, jaki Unia Europejska, Zachód powinno pielęgnować na Białorusi. I to nie jest rzecz nieistotna. No a druga rzecz to oczywiście są pewne kalkulacje geopolityczne związane z tym, że chcemy Białorusi niepodległej, która nie będzie skazana na rosnące wpływy rosyjskie. A ten scenariusz, który jakoś tam nam się rysuje, gdzie Łukaszenka utrzymuje się u władzy, ale zarazem poprzez masowe represje wobec demonstracji, wobec ruchu protestu zamyka sobie furtkę do dialogu z Zachodem, no to jest scenariusz najgorszy z możliwych.
To zamknięcie furtki do dialogu z Zachodem wiązałoby się też być może, czy to jest prawdopodobny scenariusz, z sankcjami ekonomicznymi wobec Białorusi?
Dzisiaj mało kto na Zachodzie, w Europie ma ochotę na wchodzenie po raz kolejny do tej samej rzeki. Pamiętajmy, że relacje Zachodu z Białorusią to jest taka sinusoida niekończąca się, gdzie mamy okresy napięć, wprowadzanie sankcji, które są potem nieefektywne, potem okresu odprężenia, zdejmowania sankcji, szukania dialogu, który również kuleje, potem znowu dochodzi do kolejnych wyborów, znowu władze białoruskie używają siły wobec swojego narodu i znowu, znaczy mam wrażenie, że Europa jest zmęczona tą polityką sankcji i jest świadoma jej nieskuteczności, więc trochę tutaj trochę ten dylemat jest dzisiaj trudniejszy. Jak być wiernym wartościom, prawda? Jak dać pewien sygnał naszego niezadowolenia, ale jednocześnie mieć nie tyle w tyle głowy, ale tak naprawdę bardzo wysoko w priorytetach, no też ten wymiar geopolityczny związany z rosyjskimi działaniami mającymi na celu, jeżeli nie inkorporację, aneksję Białorusi, to jej jak gdyby pogłębienie jej podporządkowania.
W tym scenariuszu co to oznacza dla nas? No bo jesteśmy bliskimi sąsiadami Białorusi. Z Warszawy do Mińska jest bliżej niż do Szczecina, jakby tak się nad tym zastanowić. Do granicy niecałe 200 kilometrów. To jest nasz bezpośredni sąsiad. W tych dwóch scenariuszach, które no nie wiem, czy są prawdopodobne, ale mogą się wydarzyć. Destabilizacja przez zmianę reżimu, przez obalenie reżimu, bądź potężne uzależnienie od Rosji słabego prezydenta Łukaszenki. Co to dla nas oznacza?
No, to oznacza oczywiście problemy. To oznacza, że ten dialog, który staramy się w ostatnich miesiącach, latach pogłębić, jeżeli chodzi o te relacje bilateralne, jeżeli chodzi o współpracę gospodarczą, jeżeli chodzi o wspieranie dywersyfikacji białoruskich dostaw ropy naftowej na przykład. No, że tutaj te różne projekty, one mogą stanąć pod znakiem zapytania, więc to jest jak gdyby ja na tym etapie trudno powiedzieć, prawda, bo to dzisiaj, jak mówię, mamy dzień próby, dzisiaj zobaczymy jak gdyby jak drastycznie władze białoruskie będą rozpędzać demonstrantów, jak wielki będzie ruch protestu, na ile ten ruch protestu będzie miał charakter trwały, na ile on może zagrozić rządom Łukaszenki. Naprawdę, na te pytania dzisiaj nie da się niestety jeszcze odpowiedzieć.
To ja zapytam o coś innego, o coś, co już się wydarzyło. Skala społecznych protestów, skala wsparcia dla opozycji wydaje się historyczna.
Tak.
Na wiecach widzieliśmy dziesiątki tysięcy ludzi. Białorusini też to widzieli. Potem przyszły wyniki wyborów. 70% Aleksandr Łukaszenka, Swietłana Cichanowska niecałe 10%, prawda? No, czy Aleksandr Łukaszenka nie przesadził, nie dał tutaj ludziom, bo oczywiście bo oczywiste było to, że on ogłosi swoją wygraną, tak?
Mhm.
Ale czy ta wygrana musiała być tak miażdżąca?
Ale liczył pan, że zrobi to w aksamitnych rękawiczkach i ogłosi 53%? No to tak nie działa.
No, nie liczyłem absolutnie na to, że ogłosi 53%, ale pytanie, czy no, tym ruchem nie sprawił, że więcej osób wyszło na ulicę, że więcej osób poczuło ten dysonans między wynikami a...
Wie pan, to oczywiście, znaczy poziom ostentacji w tym fałszowaniu tych protokołów i wyników jest oczywisty.
Tak.
Zresztą w kilkunastu komisjach z niezrozumiałych powodów nie udało się sfałszować wyników i nagle się okazywało, że w tych kilkunastu komisjach Cichanowska wygrywała z Łukaszenką dużą przewagą głosów. To pokazuje skalę tak naprawdę fałszerstw na poziomie całej Białorusi. Dlaczego wynik jest 80%, tak jak w czterech poprzednich reelekcjach Łukaszenki? Dlatego myślę, że to zwyciężyła pewna logika systemu autokratycznego, gdzie jakiekolwiek obniżenie jego poparcia, narysowanie tego wyniku mniejszego niż on jest, niż do tej pory bywało, groziło pojawieniem się, puszczeniem takiego sygnału, że ta władza się chwieje, że ten mandat Łukaszenki się wypala. Więc tym bardziej, oczywiście wydaje się, że to być może społeczeństwo tym bardziej zantagonizowało się, jak zobaczyło to ostentacyjne I wynik, ale myślę, że to jest logika, która za tym stoi, to jest logika pokazywania, że jest tak, jak było i każdy, który myśli, że ta władza się chwieje i traci legitymizację, jest w grubym błędzie.
Tak, to jeśli już jesteśmy przy liczbach, które generalnie różnią się od tego, co podaje władza, mamy liczbę zatrzymanych osób po tych wczorajszych protestach.
Mhm.
3000 osób, kilkadziesiąt osób rannych, to są oficjalne liczby policyjne.
Bardzo dużo. Mhm.
Nieoficjalnie mówi się o jednej ofierze śmiertelnej, o mężczyźnie potrąconym przez ciężarówkę służb. Białoruskie władze tego nie potwierdzają. Czy tym liczbom można ufać? Te 3000 zatrzymanych, kilkadziesiąt osób rannych, czy to jest tak, że spodziewamy się, że rzeczywiście było więcej?
Myślę, że tak, ale jeżeli rzeczywiście w czasie tej pierwszej nocy władze zatrzymały 3000 osób, to pośrednio to także wskazuje na skalę protestów, bo to nie jest tak, że zatrzymany został co drugi, co trzeci czy co czwarty. Nawet nie został zatrzymany co dziesiąty, jak przypuszczam. Więc myślę, że to wskazuje, że wczoraj na ulicach Mińska i innych miast łącznie protestowało grube kilkadziesiąt tysięcy, może 100 tysięcy ludzi. To znaczy to pokazuje skalę społecznego niezadowolenia. Jeszcze niedawno te protesty, one były kilkusetosobowe, potem kilkutysięczne. Jak mówię, nie wiemy, jaka jest głębia tych protestów. Czy ci ludzie wyszli na ulicę w ramach swojego gestu niezadowolenia, ale nie mają determinacji do dalszego protestowania. Tak na przykład było w czasie kampanii wyborczej, gdy Łukaszenka nie zarejestrował tych głównych opozycyjnych kandydatów. Prawda? Te protesty były chwilowe, one zostały przez władze spałowane, wygaszone i to się zakończyło. No teraz jest oczywiście sytuacja powyborcza, teraz jest to ta próba sił, jak mówimy, ale zobaczymy. No, dużo osób wyszło i być może wyjdzie jeszcze więcej. No, jak mówię, ci ludzie, którzy bali się wyjść wczoraj, być może się zdecydują na dalsze protesty. Ale jak mówię, tego przypuszczam sam Łukaszenka nawet nie wie.
Czy tej determinacji Białorusinom starczy? No, przekonamy się pewnie w ciągu najbliższych godzin. Ja kończąc już chciałem jeszcze zapytać o jedną sprawę, bo to jest bardzo ciekawe.
Mhm.
Jaki wpływ na to ten wybuch społecznego niezadowolenia, na poparcie dla opozycji miało takie jawne lekceważenie przez białoruskie władze, przez samego Łukaszenkę epidemii koronawirusa? Bo wiemy, że on bo jakby wprost twierdził, że jest to nic groźnego, że 90% populacji przeszło już koronawirusa, że wystarczy napić się wódki i wszystko będzie okej.
Mhm. Pojechać na traktorze, tak?
Tak, pojechać na traktorze. Wydaje się, że państwo, które wmawiało swoim obywatelom, że będzie się nimi opiekować, nagle po prostu pokazało im środkowy palec.
To prawda, znaczy mamy do czynienia bardzo często z takimi różnymi zapalnikami, które mało kto by pomyślał, że one mogą stać się zapalnikiem. I myślę, że rzeczywiście ta niefrasobliwość władz białoruskich w sprawie COVID-u, która zresztą bardzo kontrastuje z zachowaniem władz rosyjskich, które wprowadziły bardzo tam drastyczne środki ochronne i jak gdyby dystansu społecznego, trochę takie stworzyło wrażenie, że ten Łukaszenka nie jest tym baćką, nie jest tym ojcem narodu białoruskiego, który dba i troszczy się o społeczeństwo, ale który jest tam zainteresowany wyłącznie z utrzymaniem się u władzy. Ale to oczywiście taki zapalnik nigdy by nie zadziałał, gdyby był jeden jedyny, gdyby nie było ku temu gruntu, gdyby nie było ku temu podstaw, gdyby sytuacja gospodarcza na Białorusi się drastycznie nie pogorszyła, jakby nie wyrosło nowe pokolenie, które ma dosyć rządów Łukaszenki rządzącego od 26 lat. To tak naprawdę nie było innej właściwie Białorusi niż Białoruś Łukaszenki. I mam wrażenie, że to jednak ta psychologiczna potrzeba jakiejkolwiek zmiany, ona jest czymś najsilniejszym, nawet silniejszym niż frustracja z powodu sytuacji gospodarczej.
Adam Eberhardt, dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich, był moim Państwa gościem. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję serdecznie.